Tematem dzisiejszego spotkania jest nietrzymanie moczu. Zapraszam. Nietrzymanie moczu, czyli tak zwane inkontinencja urinae, to częsty problem zgłaszany u neurologa. Dlaczego u neurologa? Dlatego, że jest coś takiego jak pęcherz neurogenny. Przyczyną powstania pęcherza neurogennego są zaburzenia funkcji nerwów i układu nerwowego, który ma związek z funkcjonowaniem dróg moczowych. Anatomicznie pęcherz moczowy zbudowany jest z mięśni gładkich, które mają zdolność rozszerzania się, kurczenia, ale z czasem mięsień może ulegać zwiotczeniu. Zwiotczeniu mogą ulegać również mięśnie miednicy małej, które podtrzymują pęcherz i to może być powodem zaburzeń oddawania moczu u osób starszych. Jakiego typu zaburzenia y, mogą występować? Jest kilka typów zaburzenia tego, tego, tego oddawania moczu. To jest albo oddawanie y, kroplami, czyli stały wyciek moczu, albo uczucie nagłej potrzeby oddania moczu, albo tak zwane oddawanie moczu wysiłkowe, czyli po zmęczeniu, albo przy kaszlu, przy śmiachu, przy śmiechu. To są te częste powody, gdzie występuje właśnie oddawanie moczu. Jest też tak zwane oddawanie moczu nagłe, czyli nagła potrzeba oddania moczu i trudności utrzymania go. Natomiast jest też wiele schorzeń zarówno układu nerwowego, jak i schorzeń ogólnoustrojowych, które mogą doprowadzać do zaburzeń mikcji. <clears throat> Te schorzenia układu nerwowego to są urazy kręgosłupa, to jest twardnienie rozsiane, to są schorzenia zwyrodnieniowe czy choroba Alzheimera. Nietrzymanie moczu może występować po zabiegach operacyjnych, po zabiegach ginekologicznych, po zabiegach urologicznych. To powodować może również problemy w oddawaniu moczu. Innymi problemami ogólnoustrojowymi może być cukrzyca, która doprowadza do objawów neuropatii cukrzycowej, czyli do zaburzenia funkcji nerwów i to jest powodem zaburzeń mikcji w cukrzycy. Kolejny problem to otyłość. Otyłość, czyli przeciążenie mięśni i nagła również potrzeba oddawania moczu, wielokrotnie tym spowodowana.
Zaburzenia mikcji są powodem kolejnych problemów zdrowotnych, bo ci pacjenci, jak piszą i jak mówią, piją zbyt mało wody w obawie przed właśnie potrzebą mikcji, mało się ruszają, nie wychodzą z domu często, w związku z tym jest to również powodem zaburzeń psycho-, psychologicznych w postaci na przykład stanów depresyjnych, osłabienia kontaktów towarzyskich, braku aktywności ruchowej, także to rodzi kolejne problemy zdrowotne. Więcej na ten temat znajdzie się na moim blogu medycznym z Pamiętnika Lekarza, także serdecznie zapraszam na śledzenie moich wpisów, zapraszam na mój fanpage i zapraszam do lektury moich poradników medycznych, których już jest cztery i są jeszcze e-booki, więc serdecznie zapraszam. Kto chce być zdrowy, pomogę. Dziękuję, do usłyszenia.